Wiadomo, że derby rządzą się swoimi prawami zarówno na boisku, jak i wśród publiczności.
Spotkanie prowadzili sędziowie z Warszawy, sędzia Diakonowicz jako główny.
I zbliża się godzina osiemnasta, za chwilę początek spotkania. Oczywiście Ruch występował w swoich stałych niebieskich strojach z numerem siódmym Krzysztof Warzycha, jeden z bohaterów tego spotkania, ale było ich więcej. Oto pierwsza bramka dla Górnika, która padła w szóstej minucie. Gucio Warzycha podał do Gęsiora, ten poszedł prawą stroną, z dość ostrego kąta strzelił i tym samym zaskoczył Wandzika. Piłka przeszła mu gdzieś po łokciu i wpadła do bramki. Zresztą na konferencji pomeczowej trener Bochynek opowiadał, że ta bramka zdecydowanie pisze się na konto Wandzika, nie umniejszając oczywiście zasług Gęsiora.
Rzepka rozgrywał niezłe spotkanie. Witamy w studiu Andrzeja Zydorowicza. Panie Andrzeju, jesteśmy już w trakcie oglądania, jak pan widzi, a więc prosimy o dalszy komentarz.
A materiał jest tak znakomicie przygotowany, że tu właściwie nie trzeba nic mówić, wszystko widać.
To rzeczywiście nie komentujmy.
Wynik jest już doskonale wszystkim znany. Szustera sytuacja. Jedna z najdogodniejszych w tym meczu. Wzajemne pretensje zabrzańskiego Górnika. Rzeczywiście w tym meczu obrona Górnika nie stanowiła najsilniejszej formacji, ale przypomnijmy, że grała w dosyć eksperymentalnym zestawieniu. Za żółte kartki pauzowali Piotrowicz i Dankowski. I trener Marcin Bochynek zdecydował się na grę w obronie tak zwaną kombinowaną. Szlezak pilnował Krzysztofa Warzychę, natomiast linię obronną tworzyli Jegor. No i teraz pada wyrównująca bramka zdobyta przez Cyronia. To była szybka akcja. Grembocki poszedł prawą stroną obrońców zespołu. Zagranie do Urbana, Urban do Cyronia i ten już w obrębie pola karnego nie miał kłopotów z umieszczeniem piłki w siatce. Wracam do ustawienia obrony zespołu zabrzańskiego Górnika. Jegor grał na lewej obronie, natomiast na prawej obronie Grembocki. Brzoza z Wałdochem tworzyli środek formacji obronnej zespołu górniczego. Szybka akcja chorzowskiego Ruchu, który miał bardziej uporządkowaną grę i teraz Bąk był w dogodnej sytuacji, ale złe przyjęcie piłki, tu starcie z Wandzikiem. W tym starciu zawodnik chorzowskiego Ruchu doznał kontuzji, ale po kilkudziesięciu sekundach powrócił do gry.
Końcówka pierwszej części bardzo emocjonująca. Kilka strzałów z dystansu zespołu zabrzańskiego Górnika. Odpowiedź także chorzowskiego Ruchu i te fragmenty gry pokażemy Państwu w dzisiejszym spotkaniu. Grembocki, Komornicki i Kołodziejczyk znakomicie broni ten strzał. To Waleszczyk i Urban. Komornicki wykonuje rzut wolny. Podbiega do piłki Jegor i znowu Kołodziejczyk. Krzysztof Warzycha, atakowany tym razem przez Rzepkę. Ciekawe, że Robert Warzycha i Krzysztof Warzycha, grający w dwóch przeciwległych drużynach, grają z tymi samymi numerami, z numerami siedem. To sektor zajmowany przez sympatyków zespołu chorzowskiego. Szewczyk i tym razem Wandzik musiał pokazać, że potrafi bronić strzały z dystansu i takim rezultatem jeden do jednego zakończyła się pierwsza połowa tego spotkania. To już druga część meczu. Strzał Krzysztofa Warzychy, który obok Kołodziejczyka i Gęsiora należał do wyróżniających się piłkarzy zespołu niebieskich. Urban. Jak Państwo widzą, sporo było momentów emocjonujących, chociaż tak jak przepowiadał to Waldemar Matysik, gra nieustępliwa, zacięta na każdym metrze boiska. To wszystko powodowało, że nie zawsze akcje były płynne, szybkie, widowiskowe. Często piłka przychodziła od jednej do drugiej drużyny. I teraz popatrzmy, jak strzela Ryszard Komornicki. Poprzeczka. Zagórski, który wszedł w drugiej części spotkania. Trener Bochynek zrezygnował z Jegora, a więc wycofał piątego obrońcę, wzmocnił linię ofensywną swego zespołu. Bąk. Szybka akcja zespołu chorzowskiego. Chorzowianie bardzo łatwo wydostawali się z własnej strefy. Zagranie do Szewczyka. Szewczyk jest na polu karnym i tutaj Szlezak go podcina. Tadeusz Diakonowicz nie miał żadnych wątpliwości. Pokazuje na jedenastkę i w ten oto sposób Za chwilę w pięćdziesiątej piątej minucie spotkania Krzysztof Warzycha stanie przed szansą zdobycia dziewiętnastej bramki w tym sezonie ligowym. Będzie wykonywał rzut karny. Po drugiej stronie Wandzik, Warzycha uderzył bardzo silnie, ale piłka po rękach bramkarza zespołu zabrzańskiego wpadła do bramki i dwa do jednego dla zabrzańskiego Górnika. W ten sposób przejawiana radość jest zupełnie niepotrzebna. Petardy na stadionie zupełnie niepotrzebnie w ten sposób fetowali kibice chorzowscy zdobycie tej drugiej bramki. Gęsior, bardzo ładne przejście, włożenie piłki do Warzychy. Warzycha strzela, piłka odbija się od słupka i nie wpada do bramki. Właściwie po tej akcji mogło być już po meczu, bo trzecia bramka dla chorzowskiego Ruchu przesądziłaby już rezultat spotkania. A tak nadal dwa do jednego. Cyroń. I tutaj fachowcy, trenerzy, sędziowie byli nieco podzieleni. Większość twierdziła, że słusznie Tadeusz Diakonowicz przyznał rzut karny dla zespołu zabrzańskiego Górnika. Faulowany był Cyroń. Za chwilę sam poszkodowany wykonywać będzie rzut karny. Faulującym był Fornalik. Ryszard Kołodziejczyk w bramce Ruchu. Cyroń świetnie wyczuł Kołodziejczyk zamiary strzelca i uratował swój zespół od utraty bramki. Ale akcja nie została jeszcze zakończona, stąd te nerwowe chwile na polu bramkowym drużyny chorzowskiego Ruchu. Jeszcze raz Kołodziejczyk, jeszcze raz. Ten bramkarz przeżywał swój wielki dzień w dzisiejszym spotkaniu, we wczorajszym spotkaniu. Tak więc wynik dwa do jednego utrzymał się do końca meczu i Górnik Zabrze przegrał na własnym stadionie po raz drugi w historii występu chorzowskiego Ruchu na stadionie zabrzańskim. jeden do dwóch. Radość wśród piłkarzy niebieskich. Radość także wśród kibiców. Widzą Państwo tablicę elektroniczną z nazwiskami strzelców bramek i rezultat końcowy. Część widzów, sympatyków chorzowian zapragnęła fetować zwycięstwo na płycie boiska. Na żadnym stadionie świata tego rodzaju wejścia na murawę stadionu są niedopuszczalne. Naturalnie służby porządkowe wspomagane przez Milicję Obywatelską powstrzymały ten nieprzepisowy atak. Widzą Państwo, jak uciekają piłkarze chorzowskiego Ruchu z boiska, boją się tego entuzjazmu publiczności. Na ogół nie można mieć większych pretensji do kibiców jednej i drugiej drużyny, poza tym incydentem, który oglądają Państwo tuż po zakończeniu tego spotkania. Ale powtarzam jeszcze raz, na żadnym stadionie świata publiczność nie wchodzi na boisko. Siedzi na